Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy wtorek, jedenastego maja, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi do apostołów, że korzystne jest dla nich odejście Pana Jezusa do Ojca, dlatego że kiedy On odejdzie, to przyśle Parakleta, który przekona świat o sprawiedliwości, o grzechu i o sądzie. Pewnie zauważyliście, kochani, że w nowym lekcjonarzu, w nowym tłumaczeniu Słowa Bożego, które czytane jest w czasie mszy świętej, dawne słowo w odniesieniu do Ducha Świętego, które tłumaczyliśmy jako pocieszyciel, zostało zastąpione słowem paraklet. Otóż bierze się to z języka greckiego parakletos, czyli dosłowne tłumaczenie wezwany obok. W starożytności, kochani, to słowo paraklet i ta funkcja parakleta była używana w momencie, kiedy ktoś przeżywał jakiś kryzys. Powiedzmy, że stoicie przed sądem i po prostu świat wam się zawalił. Kiedy widzicie, że działacie w sposób chaotyczny, nie potraficie zebrać myśli, potrzebujecie kogoś, kto stanie obok, kto będzie waszym adwokatem, waszym obrońcą, waszym wspomożycielem, kimś takim, kto będzie w waszym imieniu się wypowiadał. A nawet czasem zdarzało się, że Paraklet zupełnie nic nie mówił, natomiast jego obecność sprawiała, że zamykał usta oskarżycielowi. Paraklet był gwarancją tego, że ten, którego on bierze w obronę, po prostu jest godzien tego, aby stanąć przy nim. Paraklet, kochani, to serdeczny przyjaciel, który gotów był na to, aby stanąć przy oskarżonym, żeby bronić jego honoru, bronić jego niewinności. A jeśli jego niewinność by była podważona i musiałby ponieść, ka- ponieść karę, to Paraklet był nawet tym, który mógł na siebie wziąć tę karę i sam, powiedzmy, iść do więzienia. A więc, kochani, Paraklet to osoba, której wzywa się w momentach zwątpienia, kryzysu, kiedy masz problemy, kiedy jest ciemna noc wokół ciebie, kiedy nie masz nikogo, kto stanie w twojej obronie, to wówczas Paraklet jest obok ciebie, on ciebie nie opuści, to twój serdeczny przyjaciel. I właśnie o kimś takim mówi Pan Jezus. Duch Święty jest właśnie Parakletem, tym, który jest nam dany do tego, żeby nas wspomagał w momentach kryzysowych. Otóż chcę Ci teraz przekazać dobrą nowinę, że Pan Jezus, odchodząc z tego świata, nie zostawił Ciebie samego, że dał Ducha Świętego, Ducha Parakleta, wspomożyciela, który jest obok Ciebie i który Cię nie opuści. Bardzo często w Piśmie Świętym szatan był przedstawiany jako oskarżyciel, natomiast Duch Święty jest adwokatem, tym, który ręczy za Ciebie, który jest obok Ciebie.
Który bierze na, cie, na siebie karę, która być może jest zasłużona wobec ciebie. On ciebie nie opuści. On ciebie chce usprawiedliwić. Na zakończenie chcę wam życzyć, abyście czuli obecność Parakleta, Ducha Świętego, Wspomożyciela, który będzie obok was w tych chwilach, kiedy będzie wam najbardziej ciężko. Duch Święty was nie zostawi. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.